Ja jestem zwolennikiem wejścia Polski do strefy euro z, jakby z definicji, niezależnie od sytuacji gospodarczej.
Bułgaria za chwilę przyjmie euro, Chorwacja przyjęła euro. Wprowadzenie euro dzisiaj jest polską racją stanu.
Wrócić na ścieżkę wejścia do strefy euro.
Prędzej czy później będziemy w strefie euro.
Mówić o tematach trudnych, takich jak na przykład wejście do strefy euro.
Finanse publiczne będą gotowe do wejścia do strefy euro.
W naszym interesie jest dzisiaj przyjęcie wspólnej waluty, przyjęcie wspólnej waluty.
Jak Donald Tusk czy Szymon Hołownia chcą się rozliczać w euro, to niech się rozliczają w euro. Donald Tusk zresztą już kilka lat temu wybrał sobie drogę europejską, wybrał sobie emeryturę w euro, rozlicza się w euro. Proszę bardzo. A Polaków niech do tego nie zmuszają.